Dobry wieczór, kochani. Tutaj Joanna Radwan, Wielkie Tak. Witam Cię pięknie w kolejnym nagraniu. Mam zaszczyt opowiadać Ci o tym, jak układają się we mnie treści, które pracują w mojej duszy. Dzisiejsze nagranie będzie dotyczyło tematu, mam wrażenie, takiego jednego z głębszych pracujących w mojej duszy. Jest to temat relacji. Relacje na poziomie duszy, kobieta, mężczyzna, pełnia. Więc takie hasła się pojawiają. Zobaczymy, jak to się przejawi w słowie przekazanym dla Ciebie. Zaczynając ten temat, opowiem kilka zdań o mojej historii. Moja podróż z docieraniem się z mężczyzną była trudna. Nie będę dzieliła się szczegółami, kochani, bo znacie mnie być może już, jeśli oglądaliście poprzednie filmiki. Dużo opowiadałam o swoim życiu, o przeszłości, o tym, co było, więc nie mam już potrzeby zagłębiać się w szczegóły swojego życia. Jednak ta droga była długa, właśnie po to, żeby zrozumieć pewne treści i przyswoić. Relacja była trudna, po to, żeby nauczyć się tego, czego się nauczyłam. Co jest ciekawe, dusza od momentu, kiedy zaczęłam mieć świadomość swojej duszy, miałam świadomość kompletności i pełni, którą jestem. Bo kiedy nosimy, kochani, w sobie świadomość duszy, nie musimy się uczyć tego, że jesteśmy pełnią. Dlatego uczę się cały czas mojej duszy, uczę się jej podróży i z tego miejsca patrzę na świat i życie, a przede wszystkim na relacje. Dlatego, że budowanie się do tej relacji najpierw ze sobą samą, o czym powiem w temacie pełnia w tobie, a później z bliską osobą i dalej idąc z bliskimi osobami w życiu, czyli z rodziną, przyjaciółmi. To wszystko zaczyna się w nas, zaczyna się we mnie, zaczyna się w tobie. No więc świadomość pełni tak naprawdę nie wystarczyła do tego, żeby tak sobie prześlizgnąć się przez ten temat, ponieważ dusza miała tutaj temat karmy miłosnej, którą nosiła w sobie, dlatego tak wiele się nauczyłam, jeśli chodzi o temat relacji, tego, co kryje się, jakie programy, jakie naleciałości nosi kobieta, jakie różne ograniczenia nosi kobieta, jeśli chodzi o relacje.
Jeśli chodzi o ten etap dostrajania się do swojej duszy, czyli jaki bagaż tutaj nosiła kobieta, której teraz słuchasz, i jaki bagaż nosił mężczyzna, którego spotkałam, który tak naprawdę był też odzwierciedleniem tego, co jest we mnie, dlatego że tak patrzę na życie, więc to wszystko doświadczałam z tego poziomu i układało się to we mnie. Więc każdy z nas nosi tutaj coś, co nazywamy programami, ograniczeniami, słabościami i mocnymi stronami. I żeby to mogło się, kochani, w nas obudzić, potrzebny jest etap tak zwanego też oczyszczania, co nazywamy też często procesem, po to, żeby wydobyć te dobre i wysokie jakości z duszy, po to, żeby dostroić się do tego doświadczenia świata, doświadczenia siebie, doświadczenia życia z poziomu duszy. No więc kiedy ten etap jest już za tobą, kiedy mogę powiedzieć, ten pewien etap jest już za mną, bo co przede mną, to życie pokaże. Więc kiedy ten etap jest jakiś już zamknięty za mną, treści zaczynają się układać. Zaczyna tutaj dziać się pełnia w człowieku, w jaki sposób jej doświadczam. Co to znaczy pełnia, jak ją pojąć, zrozumieć. Pełnia pierwiastka żeńskiego, świętej kobiecości i pełnia pierwiastka męskiego, świętej męskości, która jednoczy się w jednym ciele poprzez właśnie świadomość swojej duszy, świadomość podróży człowieka z duszą. Głęboko wiem, że tylko z tego miejsca, przynajmniej w moim przypadku, mogę tworzyć relację, której pragnie moje serce. W przeciwnym razie jest to nieustanny proces przepychania się, doszukiwania się czegoś, badania jakichś niuansów, co być może też będzie się wydarzało i tak będzie w etapie dostrajania się, bo mieszkamy tu na ziemi w tych jakościach ziemskich. Jednak świadomość duszy wnosi zupełnie inną jakość, dlatego że prowadzi właśnie do tego miejsca, które nazywam miłością, do serca, do tego spokoju, do pamięci tego, kim jestem jako dusza. Przypomina mi to o tym, kim jest drugi człowiek z poziomu duszy. I dopiero z tego miejsca może tworzyć się prawdziwa magia. I właśnie na tym etapie, kiedy człowiek zaczyna tego doświadczać, kochani, tak namacalnie, fizycznie, w życiu jako człowiek, ja jako kobieta, kiedy ze swoją kobiecością jestem swoim chaosem, który ogarniam codziennie, doświadczam tej męskości, czyli kiedy ten mój wewnętrzny mężczyzna zaczyna się uzdrawiać, Dzieje się to w taki sposób, że mam tutaj pole do działania w życiu, czyli otwiera się takie miejsce, w którym otwiera się przestrzeń do fizycznego działania, do kreowania życia, do robienia rzeczy. Tak działa w moim przypadku męska energia. Jest to energia stabilnego, obecnego umysłu, co integruje się pięknie w sercu kobiety, kiedy wracam uważnością do mojego serca i do miłości, do pamięci tego, z jakiego miejsca wykonuję te działania, z jakiego miejsca tutaj tworzę i kreuję moją rzeczywistość. Więc tak namacalnie to wygląda. Po prostu mi się chce robić rzeczy. Chce mi się usiąść tutaj przed tą kamerą i usiąść i nagrać do Ciebie te słowa, ufając przepływowi właśnie tej energii duszy, która płynie z mojego serca. Siadam i wykonuję tą czynność, więc tak dzieje się, kochani, ta pełnia fizycznie w moim osobistym doświadczeniu. Są to też małe rzeczy, jest to właśnie taka zachęta do bardziej uważnego życia, kiedy ten męski pierwiastek jest już uzdrowiony. Wtedy życie staje się po prostu aktem tworzenia, twórczym aktem tak zwanego przepływu, w którym jesteśmy, kiedy ta miłość zaczyna prowadzić nasze działania. I będzie się to działo etapowo. Czasami możemy, kochani, doświadczać takiego stanu przez jakiś okres naszego życia. Może zdarzyć się tak, że doświadczymy stanu przepływu przez kilka miesięcy czy lat, a później ten przepływ zniknie, po to, żeby coś znowu mogło się w nas ułożyć. Na tym polega życie. I później znowu wejdziemy w przepływ, nie czekając na to, aż on wróci, tylko mając świadomość tego, że życie tak właśnie wygląda. To są fale, nieustannie przeplatające się fale różnych etapów, różnych doświadczeń. Więc tak, kochani, zadziewa się pełnia w człowieku, który jest świadomy swojej pełni, jest świadomy swojej duszy, jest świadomy swojej kompletności i pielęgnuje tą kompletność, doświadcza tego zjednoczenia w sobie. I tutaj jest też takie, jeśli jest połączenie z duszą, kochani, to dusza będzie nas nieustannie prowadziła do tego balansu, czyli żeby to działanie nie było takie chaotyczne, być może kiedyś takie było, czyli żeby to działanie nie pochłonęło nas całkowicie, będzie nas zatrzymywało Energia w ciele, po to, żeby gruntować właśnie w tej pięknej kobiecej energii, w tym oddechu, w tym zatrzymaniu, w tej integracji. Więc to działanie przeplata się ze zatrzymaniem. I kiedy to działanie przeplata się z zatrzymaniem, życie staje się, kochani, takim nieustannym ruchem, przepływem, oceanem kreacji, nawet kiedy mamy wrażenie, że wszystko stoi w miejscu. A kiedy sięgamy takiego miejsca ciszy kompletnej, punktu zero, miejsca absolutnego zatrzymania, gdzie mamy dostęp do, można powiedzieć, Boga, czyli tej nieskończonej mądrości zatrzymania, jest tutaj taki reset energetyczny. Można sobie tutaj odpocząć. To są bardzo różne stany. Teraz mówię o czymś zupełnie innym, tak mi teraz przyszło. Nie ma to wspólnego nic z tym ruchem, życiem, chociaż to też się dzieje bardzo dużo tam. Jednak kiedy sięgasz już poziomu duszy, możesz patrzeć na ten przepływ, być w nim kiedy chcesz, możesz się nim bawić, możesz tworzyć, możesz kreować, możesz się zatrzymać i spojrzeć na wszystko z góry. Nie patrząc z góry z poziomu ego, tutaj pragnę wyprostować, ale patrząc sobie tak właśnie bardziej z dystansu. Czasami będzie tak w życiu, że nie będziemy mieli dostępu do tego dystansu i to też jest w porządku. Kiedy, kochani, życie nie daje nam możliwości do tego, żeby spojrzeć na pewne sytuacje z poziomu obserwatora, wtedy życie nas zaprasza do tego, żeby wejść w tę sytuację i zobaczyć, co tam się dzieje. Po prostu wyprostować te obszary, które wychodzą na powierzchnię, zobaczyć, co się pokazuje, jaki etap jest teraz dla nas do eksploracji, co nowego się pojawia. Zazwyczaj, kochani, dzieje się tak, że kiedy dusza jest na jakimś etapie przejścia, zadziewa się to tak, że jest tutaj duży proces i właśnie ciężko się zdystansować, bo dużo się dzieje, nasz system energetyczny dosłownie się zmienia, kochani. To jest niesamowita wrażliwość naszego systemu nerwowego. Jesteśmy bardzo wrażliwi tutaj, wyczuleni na wszystko. Wszystko nas drażni, denerwuje, gdy tymczasem tak naprawdę dostrajamy się do nowego sposobu postrzegania świata. I kiedy mamy tą świadomość, co się w nas dzieje, że przechodzimy do kolejnego etapu, wtedy w tej łagodności pozwolimy sobie przejść przez ten etap burzy, której będziemy doświadczać. Bo to jest właśnie przejście do kolejnego etapu, więc wszystko jest na powierzchni po to, żeby mogło się ułożyć do kolejnego etapu.
Więc tak to się, kochani, zadziewa, jeśli chodzi o podróż duszy z człowiekiem i podróż człowieka z duszą. Tak się zadziewa też temat pełni, który jest dla nas znany, dla każdego, kto podąża z poziomu duszy. Ten temat jest znany. Ten temat jest taką esencją, którą czujemy głęboko, czujemy tą kompletność, czujemy tą pełnię w sobie, czujemy tą boskość w sobie. Więc ja to rozpakowywuję na te pierwiastki męskie, żeńskie, na to yin i yang, na to, jak to się przeplata w naszym życiu, na to, jak fizycznie można tutaj wcielać tą świętą kobiecość, czyli to zatrzymanie do tego pięknego, męskiego, twórczego działania. Jak to się zadzieje w tobie, to być może, ale niekoniecznie, nie obiecuję i nie wiem kiedy, wydarzy się to w życiu materialnym. Ale jest tutaj tak wiele różnych, kochani, kontekstów, bo każda dusza jest niesamowitym kosmosem, więc ja tutaj nie opowiadam o jakichś teoriach i obietnicach, co się wydarzy, kiedy zrobisz coś lub co się powinno wydarzyć, kiedy doświadczysz tej pełni, dlatego że byłam <laughs> wiele razy w takich miejscach, kiedy myślałam, że to już jest we mnie i że coś powinno się na zewnątrz wydarzyć. Więc na szczęście się nie wydarzało po to, żebym mogła obudzić się z kolejnego snu i sięgnąć tego miejsca pełni wewnętrznej jeszcze głębiej ze sobą. Więc dlatego też nie opowiadam o czymś, czego nie doświadczyłam, nie obiecuję czegoś, czego obiecać nie mogę, bo to nie jest też moje zadanie. Jak zapewne czujesz, wiesz i znasz siebie, tak jak mnie teraz słuchasz i jeśli te słowa trafiają do twojego serca, to wiesz i czujesz, jak indywidualną istotą jesteś, jak indywidualnie rozpoznajesz swoją podróż i te słowa, które teraz płyną do ciebie, również odczytujesz bardzo indywidualnie przez wszystkie swoje zmysły, przez swój umysł, przez swoje ciało i przez swoją duszę. Jest to bardzo indywidualny i niepowtarzalny proces. Tak samo tym procesem jest ucieleśnienie, czyli namacalne spotkanie tej osoby w swoim życiu. Ale jeśli już masz osobę, z którą współtworzysz relację, te jakości mogą również służyć do tego, żeby podnieść jakość relacji, w której teraz obecnie jesteś. Dlatego, że jeśli się rozwijasz, to relacja również siłą rzeczy będzie chciała się rozwijać, bo to jest wynik procesu, naturalnego procesu przebudzenia Twojej świadomości, która poszerza się w Tobie. Dlatego, że świadomość, kochani, masz zawsze, jesteś świadomą istotą przebudzoną. Natomiast to umysł dostraja się do tego obrazu poszerzania swojej świadomości, która już teraz sięga wszystkiego, co jest. Więc kiedy Twoja świadomość naturalnie obejmuje coraz większe aspekty Ciebie samego, również wszystko, czego się dotykasz, wszystko, w czym bierzesz udział, praca, relacje, Twoje życie codzienne nabierze szerszego, głębszego wymiaru. Tak po prostu. To jest wynik procesu, w którym jesteś. Więc obserwuj sobie, jak to się dzieje w Tobie. Notuj wewnętrznie w swoim sercu, w swoim umyśle, w swojej świadomości, jak pracuje ta pełnia w sobie. Czy ją czujesz w sobie, jak ją w sobie rozpoznajesz, jak rozkosznie jest przebywać w tej pełni i kompletności. To jest taki naprawdę niesamowity stan, do którego możesz oddychać całym swoim ciałem, w którym możesz przebywać. Możesz przyjąć tą energię i oddychać razem ze mną i poczuć swoją pełnię, poczuć swoją kompletność, poczuć się absolutnie idealną, kompletną istotą, której niczego nie brakuje, której żadne pomysły z zewnątrz nie są w stanie się przykleić o jakimś braku, poczuciu niespełnienia i te wszystkie historie o tym, że gdzieś trzeba szukać jakiejś połówki, nie ma innych połówek, nie ma dopełniania się z drugą istotą, czy to kobietą, czy mężczyzną. Dlatego, że jeśli się spotykacie na poziomie duszy, to spotykacie się w tym zrozumieniu, kim jesteście. I w zachwycie patrzycie na siebie, rozpoznając siebie samych w tej przygodzie. I jeśli będą wychodzić procesy, a wy spotkacie się w świadomości, to pięknie przez to przejdziecie, użyjecie swojej mocy do transformowania siebie samych. I każde spotkanie po takich turbulencjach będzie jeszcze piękniejsze. Wiem, że to może wybrzmiewać tak łatwo. Wiem, jak jest w relacjach tutaj na ziemi, kiedy układamy się do tych energii, jakie schodzą, bo to jest tutaj zupełnie inna praca. Ale wiem też, że może to być prawdziwa przygoda. Kiedy, kochani, i teraz tutaj takie <laughs> zaproszenie do poznania siebie samego, czyli teraz w tym, co teraz się otwiera, w tym, co teraz do mnie przyszło.
Żeby ta przygoda nie wydawała się taka trudna i ciężka. Zapraszam Cię do takiego eksperymentu, którym jest właśnie rozpoznanie tej pełni w sobie, czyli zbudowanie takiej relacji ze sobą, na co dzień budowanie siebie tak głęboko, jakbyś to Ty był tym, czego szukasz. Czyli jeśli rozglądasz się za jakimś partnerem, partnerką, niezależnie od tego, na ile jesteś w rozwoju, czy to ma być bratnia dusza, czy mąż, czy żona, jakkolwiek to nazywasz, czy jeśli jesteś w relacji, podychaj sobie do tego i zdecyduj teraz, że chcesz się stać taką osobą dla siebie samego najpierw. Że chcesz te jakości wcielić w swoje ciało, stworzyć ze sobą tą pełnię, taką relację namacalną, w której kiedy jest ci ciężko, sam się podniesiesz, sama się podniesiesz. Kiedy chcesz coś zrobić, zrobisz to. Kiedy nie chcesz czegoś zrobić, nie zrobisz tego. Kiedy chcesz być w chaosie, pozwolisz sobie na ten chaos. A kiedy chcesz być w porządku, jest czas na poukładanie się, to się poukładasz. Jak to jest być ze sobą właśnie w tym spełnianiu się w życiu, pozwolić sobie na to, żeby się spełniać w tym życiu, żeby ta pełnia się w tobie wydarzała, żeby to fizycznie się w tobie wydarzyło, w twoim ciele. Jak możesz to zrobić? Zadaj sobie to pytanie, bo tylko ty znasz odpowiedź, jakich działań potrzebujesz, z jakich działań potrzebujesz zrezygnować, jak potrzebujesz do siebie mówić, jak już nie chcesz do siebie mówić, jak chcesz siebie wspierać, jak chcesz siebie podnosić, jak chcesz być traktowany, jak chcesz być traktowana przez ukochaną osobę. Jaką masz wizję takiej cudownej, pięknej, błogosławionej relacji z poziomu duszy. Jak ją pamiętasz w swoim sercu? Bo kochanie, jeśli ty pamiętasz relację z poziomu duszy, oznacza to, że ona jest w tobie zapisana. To nie jest coś, co tutaj dostajesz teraz w prezencie i mówiłam tu już o tym. To jest coś, co w tobie się budzi i przypomina się tobie, dlatego że nie mogłoby się wydarzyć coś, co tak bardzo wiesz, co tak doskonale pamiętasz. Nie mogłoby przyjść do ciebie z zewnątrz. To jest po prostu coś, co jest twoje, bo ty jesteś tą pełnią, kompletnością, ideałem.
Więc zachwyć się sobą i poeksperymentuj z tą pełnią ze sobą. Poeksperymentuj z tą wewnętrzną kobietą i wewnętrznym mężczyzną ze sobą, z tym yin i yang. Poczuj tą świętą miłość w twoim ciele, która dotyka wszystkiego. I poczuj tą świętą, przebudzoną męskość, która odważnie działa w tym kierunku, żeby spełniać to, jak prowadzi serce. Jakoś wyszło. Udało się przekazać to, co pragnęło moje serce przekazać Tobie. Chętnie poczytam komentarze, kochani, bo jest to temat, który jest dla mnie jednym z ciekawszych do eksploracji. Jednym z ciekawszych też, jak to się zadziewa, kiedy człowiek odpakowywuje swoją duszę i doświadcza tego zjednoczenia najpierw ze sobą w tym świecie tutaj ziemskim, później doświadcza tego tak w sercu, w sobie energetycznie. Fascynująca podróż. Więc dziękuję, że słuchasz, dziękuję, że czerpiesz z tej mądrości i życzę Tobie szerokiej drogi w tej podróży. Przyjmij siebie w tej pełni, uznaj swoją kompletność. Uznaj swoją pełnię i pozwól, żeby wydarzyło się dla Ciebie. Pozwól, żeby się stało. Do zobaczenia znowu. Pa, pa.